Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w czytaniu miesięcznym na sierpień 2022 roku. Ten konkretny przekaz jest skierowany do osób spod znaku lwa, a więc Was, drogie lwy, witam tu szczególnie serdecznie. No i oczywiście zapraszam i zachęcam do lajkowania, do komentowania, do subskrypcji kanału, jeżeli tego jeszcze nie uczyniliście, no i oczywiście do wspierania mnie na tym właśnie polu. Moi kochani, karty są przetasowane specjalnie dla Was. Wybierzemy sobie ten rozkład tradycyjny miesięczny z 8 kart plus jedną kartę aniołka. No więc kochani, bez zbędnych ceregieli bierzemy się do rzeczy. Czyli przekaz dla lwa na sierpień 22. Przekaz dla lwa na sierpień 22. Lew, sierpień 22. Karta główna, dziewiątka pucharów. Rada, rydwan, ostrzeżenie, siódemka buław, co dobrego, szóstka buław. No, wygląda na to, że aktywnie. Dwójka buław na negatywie, as buław, kolejna buława, szóstka monet i trójka buław. No, gęsto od buław. No i jeszcze sobie aniołka wylosujemy jako radę dodatkową. Zdobądź więcej informacji. Dobrze, moi kochani, no więc co my tu mamy? Zacznijmy od spraw zawodowych. Karta główna, dziewiątka pucharów. No to jest generalnie karta bardzo pozytywna, tak? Czyli generalnie można powiedzieć, że miesiąc zapowiada się dobrze. Czyli wszystko układa się tak, jak mamy to w głowie gdzieś tam zaplanowane, tak? W miarę w jakiejś tam harmonii. Tutaj jakby ostrzeżenie jest przy współpracy, więc myślę, że fajnie byłoby na to zwrócić uwagę, bo mogą być jakieś tutaj niejasności. Być może ktoś nie do końca będzie miał takie czyste intencje, ale to też nie skreślałabym tak kompletnie tej osoby, tylko raczej troszkę można by było zadbać o równowagę między wami, bo być może ta osoba ma jakieś tam, nie wiem, powiedzmy swoje problemy, jest tam gdzieś o coś zazdrosna na przykład i z czymś tam sobie nie radzi i tak jakby na was to troszeczkę odgrywa. Więc jeżeli zadbacie o taką równowagę pomiędzy wami i będziecie jednak dbać o to, żeby ta współpraca wyglądała dobrze, to myślę, że ta harmonia tutaj zostanie zachowana i będą te dobre układy, będzie ta przyjazna atmosfera, będzie to spełnienie, zadowolenie. Zdecydowanie możecie ruszyć z jakimś nowym projektem i to taki naprawdę, no rydwan mamy, czyli ruch do przodu, pęd do przodu, tak? Duża zmiana, duże osiągnięcia, to jest karta też zwycięstwa, więc myślę, że wszystko powinno się układać według Waszego planu i po Waszej myśli. Warto szukać też jakby pomocy, wspomożenia. Może to właśnie o tą współpracę też chodzi. Ewentualnie, jeżeli byłyby tu potrzebne jakieś pieniądze, które miałyby wspomóc ten projekt, to też warto w tym miesiącu szukać i jest możliwość otrzymania wsparcia finansowego czy jakichś dodatkowych szans, że tak powiem, tak, jeżeli coś takiego byłoby wymagane, a może nawet dodatkowego czasu, jeżeli taka opcja byłaby tutaj dla Was korzystna. Więc myślę, że tak, bardzo, bardzo dobrze się to zapowiada. Anioły do tego mówią zdobądź więcej informacji, czyli myślę, że warto, żeby wszystko, co robicie, było obwarowane Waszą taką konkretną wiedzą i wtedy będziecie widzieć, że to faktycznie działa, przynosi efekty. Uważajcie tylko na te osoby, ale to tak jak mówię, to nie są na tyle trudne karty, żeby miały świadczyć o tym, że ktoś Wam rozłoży ten Wasz projekt. Nie. Tę osobę trzeba po prostu zachęcić i trzeba jej pokazać, że w harmonii, we współpracy, w dobrej atmosferze możecie razem jeszcze więcej osiągnąć. I myślę, że ta osoba w to wejdzie. No więc tak, jeżeli chodzi o, kochani, singli, no więc cóż, no generalnie pozytywny aspekt także w takiej kwestii, tak? Czyli na pewno jest to zapowiedź spełnienia, romansów, tak? No dziewiątka pucharów to w końcu romanse, więc jak najbardziej możecie wchodzić w jakieś romanse. Tutaj pokazuje się duży nacisk na taką seksualność, tak? Na taki, możecie poznać kogoś, z kim relacja będzie się bardzo szybko rozwijać. Bardzo szybko będziecie, że tak powiem, przechodzić z punktu do punktu, tak? Zdobywać kolejne bazy, tak? Tak to się mówi w męskim świecie. Więc moi kochani, tak, może tu się rzeczywiście dużo szybko dziać. Co z tym szybko? Zastanowić się tutaj, dbać przede wszystkim o to, żeby była zachowana harmonia. Żeby nie było tak, że jedna strona, czyli załóżmy wy, jesteście tą stroną dającą, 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 a z drugiej strony nie ma tej równowagi. Dbajcie o to, żeby związek był harmonijny i równoważny. Myślę, że wtedy rzeczywiście jest duża szansa, że to pójdzie do przodu. Zresztą jakby tu nadzieja na to i takie poczucie spełnienia, takiego bezpieczeństwa emocjonalnego, takie dobre układy, jeżeli o to chodzi, jak najbardziej takie zadowolenie w ogóle z życia i z tego miejsca, gdzie jesteście, z tej sytuacji, z siebie tutaj jest pokazana. No i przede wszystkim ta fizyczność taka dość tutaj intensywna i mocna, bym powiedziała, się pokazuje. No więc jeżeli ktoś no, lubi, tak, w takim kierunku realizować swoje relacje i znajomości, no to myślę, że tutaj będzie Wam ta energia sprzyjać.
No i związki, moi kochani. No jeżeli chodzi o związki, ogólna energia bardzo dobra, tak? Ogólna energia bardzo dobra, no bo jeżeli mamy tą dziewiątkę pucharów, czyli oczywiście, moi kochani, to jest pozytywny aspekt, to jest dobra prognoza na przyszłość, czy na ten miesiąc, to jest takie spełnienie, zadowolenie, również emocjonalne. To jest też takie bycie tu i teraz, taka umiejętność doceniania tego, co się ma. I teraz, przed czym będę ostrzegać, tak? Jako ostrzeżenie. Uważajcie na takie okazywanie jakiejś zazdrości, być może dlatego, że no na przykład koło twojego partnera czy partnerki kręcą się inne osoby, tak? Kręcą się inne osoby i ty po prostu ktoś jest przystojny czy piękna kobieta i ma wokół siebie jakiś, można powiedzieć nawet wianuszek adoratorów i możesz na to źle reagować, więc uważajcie na to, żeby nie wpadać w jakąś właśnie złość, gniew, żeby nie walczyć z tym, żeby nie okazywać jakiejś nadmiernej zazdrości, bo to niestety powoduje, że wasz związek na tym ucierpi. Wy tutaj niczego nie jesteście w stanie zatrzymać dzięki takiej energii, dzięki tej walce takiej, tylko wręcz przeciwnie, możecie tutaj coś zepsuć, coś stracić. Więc moi kochani, zanim jakaś scena zazdrości, to najpierw zdobądź więcej informacji, tak, czyli no po prostu delikatnie się przyjrzyj tematowi, czy to rzeczywiście jest coś, co może powodować u ciebie jakiś niepokój. Ja myślę, że nie. A z drugiej strony zadbaj o to, żeby twój partner czy twoja partnerka przebywała z tobą więcej, spędzała więcej czasu, żeby ten czas był fajny. Dajcie sobie więcej właśnie czasu, więcej uwagi, więcej wspólnych planów, więcej wspólnych rozmów. Może jakaś podróż tutaj nawet, powiedziałabym, że się pokazuje, więc wyjedźcie gdzieś we wspólną podróż, może wakacyjny wyjazd się uda w sierpniu zrealizować, więc to jest bardzo dobry pomysł i myślę, że to też przysporzy jakby bliskości, więzi, takiego mocniejszej relacji, czy polepszy, poprawi Waszą relację. Dbajcie o to, żeby nie było nierównowagi, żeby ta jakaś taka dysharmonia się tutaj nie wkradła. I teraz, moi drodzy, jeżeli macie jakiś taki pomysł, jedna ze stron związkowych, tak? Czyli jedna strona związku ma jakiś pomysł, który mógłby być związany z wyjazdem na przykład, no nie wiem, za granicę czy do innego miasta, w związku na przykład z pracą, tak?
Powiem tak, tutaj nie ma negatywu, ale uważałabym na takie oferty, bo może być tak, że będzie Wam ciężko to zaakceptować, to Wasze rozstanie i w pewnym sensie to oczywiście niby nie jest rozstanie, tak, na planie jakoby związkowym, ale wpłynie to negatywnie na Waszą relację, może właśnie przez to, że gdzieś tam się pojawi zazdrość, czy z jednej, czy z drugiej strony, bo zazdrosny może być zarówno ten ktoś, kto tu zostaje na miejscu i zazdrosny o to życie, które ten ktoś prowadzi tam gdzieś, i tamta osoba również może być zazdrosna o to, co tu się dzieje. Więc uważajcie o tą właśnie zazdrość, która niestety, ale nie będzie tutaj budować tego związku, tylko wręcz przeciwnie. A można wpaść też w taką energię, wiecie, takiego bycia samemu, tak? Czyli uczenie się życia samemu w pojedynkę, pomimo tego, że teoretycznie jesteśmy w relacji. Więc warto się nad tym zastanowić, czy to na pewno jest jakaś konieczna rzecz, czy to Wam rzeczywiście da dużą nadzieję na przyszłość, jak w jakiś tam sposób rozwiąże Wasze problemy, czy jest Wam to niezbędne. Może są inne metody, żeby na przykład, no jeżeli to jest kwestia finansowa, zazwyczaj tak, kwestie finansowe wchodzą w grę przy tych wyjazdach za granicę, może jest inna możliwość, tak, która nie rozdzielałaby Was. Myślę, że to byłoby dla Was korzystniejsze, po prostu, tak, w szerszej perspektywie czasu na to patrzeć. I teraz tak, anioły mówią, zdobądź więcej informacji. Czyli czegokolwiek by się to tyczyło, to moi drodzy, nie podejmujcie jakichś pochopnych decyzji, zanim właśnie sprawy nie zbadacie dogłębnie, zanim nie dopytacie, nie dowiecie się być może nawet z kilku źródeł, bo na ten moment może być tak, że wasza wiedza na jakiś temat jest zbyt powierzchowna. Za mało wiecie, za mało jakby rozumiecie cały ten problem, o którym przyjdzie wam się zastanawiać, nad którym czy o którym przyjdzie wam myśleć i trzeba byłoby jednak więcej spraw tutaj wiedzieć, głębiej się czegoś dowiedzieć, tak? Mocniej temat poszerzyć. I dopiero wtedy, chociaż tutaj w zasadzie nie ma decyzji w tych kartach, ale jakiekolwiek wasze działanie, żeby było właśnie, no najpierw szukam dokładnych informacji, tak? Żeby nie robić czegoś pochopnie, bez takiego właśnie zbadania sprawy głęboko. Może was to, wiecie, ciągnąć właśnie takie nagłe, bo jest i rydwan, jest as buław, a to jest taka szybka energia, tu szczególnie początek miesiąca w tej energii się pokazuje, gdzie będziecie na przykład szybko chcieli coś zacząć, już, już, już zaczynam, już idę do przodu. Czasem warto zwolnić, zastanowić się i właśnie poszukać tych informacji, czy aby na pewno, czy aby na przykład ta decyzja, czy to nowe coś, w co byście chcieli wejść, może to jest na przykład zakup czegoś, tak? Taka decyzja o zakupie czegoś dla domu, dla rodziny, Czy nie będzie dla Was zbyt dużym obciążeniem finansowym? Może nad takimi rzeczami się warto zastanowić, bo może tutaj właśnie o to chodzić, tak? Może w takich kategoriach należy na to spojrzeć. No to się tyczy ogólnie tego miesiąca, czyli jeżeli mamy działanie, to zawsze to poprzedzamy zdobywaniem dużej ilości informacji. Moi kochani, cudownego miesiąca sierpnia Wam życzę. Niech się spełniają wszystkie dobre prognozy, a to, co troszkę gorsze, to potraktujcie jako ostrzeżenie. Dzięki temu, mam nadzieję, unikniecie problemów. Moi drodzy, do usłyszenia i cudownego sierpnia.